Witam Was w grze Call of Duty Ghost, a ściślej mówiąc w multiplayerze z tej gry. A dla tych kilku moich widzów, którzy od czasu do czasu zaglądają na ten kanał, będzie to pewnie pewnym zaskoczeniem. Spieszę z wyjaśnieniem. Kiedy zakładałem kanał, chciałem, a właściwie założyłem sobie, że oprócz gier przygodowych, które tu macie, będą też inne produkcje. Te inne produkcje na początku się pojawiły, potem je usunąłem, ale wśród tych innych produkcji miało być też gry z P S trzy, w szczególności, z, że tak powiem, z uwypukleniem multiplayerów F P S, głównie z Call of Duty. Nigdy się do tej pory nie pojawił taki film i teraz y, mm, zamierzałem, mm, że tak powiem, zrealizować chociaż tym jednym, tą jedną produkcją y, moje pierwotne zamierzenia. Czy, czy, czy więcej będzie filmów z tego typu gier, a zwłaszcza z Call of Duty? No nie wiem, no po pierwsze nie wiem, czy w ogóle jeszcze będą, na razie jeszcze robię jakieś tam filmiki, ale tak już bez większego przekonania. A jeśli by nawet miały być, to teraz pozostaje zastanowić się, czy mają się pojawiać tu, czy lepiej otworzyć nowy kanał. No tyle gwoli wyjaśnienia, skąd Call of Duty Ghost Multiplayer na moim kanale. Co do mojej osoby w tej grze, to gram w Call of Duty mniej więcej od wydania M W dwa. Znaczy nie posiadałem wtedy M W dwa, tylko chodzi mi tu o, o określenie daty. Tutaj niestety chyba był pan niezadowolony. Za chwilę zostanę nazwany kamperem z pewnym takim przymiotnikiem do tego. W każdym razie gram właśnie mniej więcej od tego czasu.
Grałem we wszystkie gry od M W jeden do Ghosta, przy czym bardzo mało w M W dwa i niewiele więcej w M W jeden, gdyż w momencie, kiedy zacząłem grać w te gry, to niestety mm, zostały zhakowane. Co moja opinia na temat hakowania? No cóż, uważam ludzi tych za dupków, bo niszczą e, grę innym. Nie mam nic przeciwko temu, żeby mm, były jakieś opcje, które, że gry, że ustawienia, no to czasem chodzi o to, że mm, można było umożliwić graczom tworzenie swoich właśnie takich ustaw, takich gier. Natomiast yy, niszczenie wszystkim gry to jest chamstwo i głupota. To są to jakieś niedowartościowane dupki. Chociaż nie wiem, czy nie jest to pomocne deweloperom. Nie przymykają na to oka. A może nie wiem, co jest jeszcze. Gdyż no przecież jak o, tu pięknie dostałem główkę, główkę z własnego zaopatrzenia, no bo przecież trzeba kupić nowe gry i zarobić kolejne pieniądze, a tak grali, gracze grali ciągle w to samo. Tam kamperek. E, Co do mojej umiejętności gry, no oceniam ją na mm, średnie. Mm, mam pewnie dużo wad. Dwie, dwie podstawowe to mm, słaba celność. Tutaj może nie jest aż tak najgorzej, ale ogólnie to tak średnio z tym jest. No to na to wpływ ma niestety troszeczkę wzrok i jeszcze jedna drobna wada też ze wzrokiem i z tym niewiele można zrobić. Drugą wadą, którą warto by było poprawić, można, to to, że trzymam za nisko karabin. To wynika z tego, że zawsze grałem w ustawieniach podstawowych. Dopiero od niedawna gram w ustawieniach taktycznych i często używałem noża, a inni się kładli. I dzięki, ale trzymając karabin w dół, ograniczałem ich szanse sukcesu i zresztą wtedy dosyć skutecznie. No ale przeszedłem na takie ustawienia za radą jednego z internautów poniekąd. I chwalę sobie to, bo nie lubię noży, za bardzo grać nożem. Trochę mnie to tam mierzi, że nóż ma zasięg dziesięć metrów i jedno cięcie zabija. To takie trochę nierealistyczne, bo raczej kula jest no bardziej śmiercionośna, no ale trzeba się z tym pogodzić, tak już jest. No i pogodziłem się, zmieniłem ustawienia i jest mi lepiej. Także nad tym bym musiał popracować, ale słabo mi to wychodzi, szczerze powiedziawszy. Co tu jeszcze? No właśnie, co jeszcze? No nie wiem zagadać, bo muszę dogrywać komentarz. Nie lubię tego. Wolałbym yy, nagrywać online, chociaż może z jednej strony, z drugiej strony to lepiej, że tak jest, tak jest. Bo jestem dosyć, nie używam, używam niewybrednie słów. Bardzo się angażuję w grę. Co prawda gram solo, z dala od drużyny, ale gram jednak dla niej i staram się wygrać. No i to chyba wszystko w tym pierwszym filmie. Zobaczymy, czy kiedyś w ogóle będzie drugi. Żegnam się z wami i no i jestem bardzo ciekawy opinii, zwłaszcza tych paru osób, co sądzą o takiej produkcji na tym kanale. Na razie. Cześć.
Ja to dochodzimy do.